Cześć! Słuchajcie, mam dla Was naprawdę ciekawe ogłoszenie. Mianowicie, zostałem zaproszony do udziału w live streamie przez Adama Ulata Ulatowskiego z kanału A S G Olsztyn, którego serdecznie tutaj pozdrawiam. Dziękuję za uznanie i za zaproszenie, za możliwość właśnie wzięcia udziału w takim ciekawym przedsięwzięciu. I chciałem Was serdecznie na nie zaprosić. Na czym ono będzie polegać? W opisie pod tym filmem znajdziecie link do wydarzenia na Facebooku, pod którym to wydarzeniem możecie pisać różne pytania dotyczące replik elektrycznych, na które będzie odpowiadał Ulat, oraz replik gazowych, na które to pytania będę odpowiadał ja. Jeżeli macie jakieś pytania też związane ze strzelectwem dyna-, dynamicznym Action Air i P S C, również możecie pisać, pytać i na wszystkie pytania chętnie odpowiemy. Wydarzenie startuje w czwartek za tydzień, czyli trzeciego marca o godzinie dwudziestej. Ja dołączam o godzinie dwudziestej pierwszej i przez jakiś czas będziemy z Ulatem do Waszej dyspozycji. Będziemy odpowiadać na wszystkie Wasze pytania. E, oczywiście, jeżeli ktoś nie chce albo nie zdążył pyta-, zapytać, zadać pytania w wydarzeniu, które jest podlinkowane w opisie, może to zrobić już na live'ie. E, z mojej strony to tyle póki co. Dziękuję jeszcze raz Ulatowi za zaproszenie. Naprawdę świetna inicjatywa. Bardzo się cieszę, że mogę w niej wziąć udział i serdecznie wszystkim polecam kanał A S G Olsztyn, do którego link również macie w opisie i dodałem go również do zakładki polecane kanały na moim kanale. Tak więc z mojej strony to tyle. Widzimy się w czwartek za tydzień o godzinie dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Do zobaczenia. Dzięki, cześć.